Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwszy horrorek na kanale, czyli Poppy Playtime, chapter pierwszy. Ostatnio słyszałem dużo głośno o tej grze, więc trzeba spróbować. O, zaczyna się. Subskrybujcie kanał, bo ja robię specjalnie dla was. Skipniemy to sobie, bo ja i tak nie kumam angielskiego <laughs> do końca. Loading, widzowie, w tym czasie jak to się ładuje, zostawcie suba i lajka na kanale. Czekajcie, sprawdzę, czy mi się nagrywa. Nagrywa. Dobra. Zacznijmy. Tu się tak co? Okej. To jest... Nie mamy klucza. Trzeba mieć klucz? A nie, Dobra. No i co my tu mamy niby znaleźć? O, ciuchcia. Tam są jakieś te na kody drzwi chyba. Okej. Pójdźmy je otwórzmy. To nie wiem, co to jest. O! Tam, że to ciuchcia zielony, różowy, żółty, czerwony to chyba było. Też ciuchcia działa. Pomijmy to, bo to jest chyba GrabPack. O tym też dużo słyszałem. O, mamy łapkę pierwszą. I teraz już się mogę normalnie czuć, więc widzicie. To jak ja da... Czekajcie, ściszę to sobie, bo aż... A, jest Huggy. Dobry Huggy. O, teraz dało się. Tu zaraz coś wyskoczy pewnie na nas. Okay. A, bo to tak działa. Dobra. Czekajcie jeszcze raz. I teraz ja rozumiem. Mamy te wieże. Dobra, pójdźmy, tu są drzwi. O, Huggy. O, Huggy, cześć, przylepione. A, nie chcę. No.
Jezu. Ja, nie straszcie tak. Gdzie my jesteśmy? Mam chyba takie coś znaleźć? Chyba tak, więc tu jest jedna. Tam nie ma. A tu jest druga. Ta trzecia pewnie będzie gdzieś tu. No, tych regałach. Nie ma. Tylko gdzie to może być? W ogóle po co my tego szukamy? A może tam gdzieś, tam, w tym pokoju to będzie. Patrzcie, tu, ty? No nic. To wróćmy. Tak. Huggy Wuggy tam jest. No ludzie, weźcie. Tu jest! A tu jest jakaś dziura? Można do tego? Nie, nie da się. Dobra, mamy wszystkie, idziemy. Let's go. Siema, Huggy. Aha, i uciekł. Dobra, jedzie chyba. A tam jest druga łapka, dostaniemy, dlatego tam było czerwone. Dajcie mi czerwoną łapkę. Dobra, lecimy, mamy dwie łapki. Jest jakaś zagadka. Gdzie to tam teraz tu prowadzą? Tu jest jeden i tu jest dwa.
Te, nie tu. Tu. O, to działało. Widzicie, widzowie, jaki ja jestem mądry? <laughs> Hehe. Dobra. Te, bo tu ciemno, jak nie powiem gdzie. O. Nie straszcie mnie! Jeszcze będzie jedno? Tak, jest tu lampka taka. Pójdźmy sobie tu na górę. Nie będę sobie ogólnie odsłuchiwać kaset. Bo to będzie tylko na czas ten moje. Czekajcie. Ta zagadka może być troszeczkę trudna. Dobra, mamy. Ciągniemy to tutaj. Nie starczy. Nie starczyło. Ale to śmieszne. Starczyło mi. Uwaga! Au. I połamane. Jakie to było straszne! Aha. Jak chcecie, widzowie, chapter 2, to piszcie w komentarzach. Ta maszyna jest dziwna, ona podąża wzrokiem za mną. Jak on tu nie przychodzi teraz. Dobra. Tak tu robi. 8 minut. To idzie zabawka. To jest kot i pszczółka. Nie, jakie skrzydła ma? To jest pszczółko-kotek chyba. Pszczółka? A, dobra.
Teraz tam tu mam? To położyć? O, chyba tak. I to do którejś z tych drzwi? Jezu, Huggy! O! Gdzie mam uciekać do wentów? O, siema potworku. I papa. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Tu. Tu. Jednak nie tu. Tu. Tu chyba. No idź! To tu? Ja. Tu to się świeci. Ja. Idź! Nie tędy! No nie, proszę. Proszę, nie patrz się w bok, nie patrz się w bok.